Witam w kolejnym odcinku widzów z C S G O Skins. Dzisiaj robimy od czterdziestu złotych do kosy, czyli klasyczna seria. I jak to co odcinek do wygrania są skiny, więc za czas zrobić, żeby wygrać łapka w górę, subik, komentarz i fajnie byście byli oczywiście z kodem ELzard. E, takie skinki D G L Corinthian, e, i D G L Light Rail, żeby wygrać. E, więc co? Zapraszam, plus z kodem ELzard macie tutaj na start, e, dodatkowo dwa złote i dziesięć groszy, jeżeli kodu jeszcze nie używaliście, dodatkowo dziesięć procent bonusu przy doładowaniu, mnóstwo jakichś metod płatności, jak widzicie, bardzo trochę tego, znaczy bardzo, bardzo dużo tego po prostu jest. E, I do tego macie na przykład Daily Case, możecie sobie codziennie za darmo otwierać skrzyneczkę, więc jest to również, e, spoko opcja, że tak powiem. Dobra, niech coś tam mi rolnie, a my oczywiście przechodzimy tutaj do naszych ukochanych, e, case battle, czyli tego, co kochamy. E, cztery dyszki, kosa, takie proste wyzwanie. Zróbmy może trochę z tańszych skrzynek jak na start. Pyk, dajmy sobie może jeszcze tu plagę i coś za dyszkę. I pyk. Ty, w sumie coś takiego skleić? Ty, to w sumie nawet dobrze wygląda. Cztery tutaj, e, cztery gracz sobie dajmy. Mm, okej, już coś do nas dobił. E, pan F F. Dobra, dajmy sobie i samo mix, mix i spróbujmy czegoś takiego. E, no powiem wam, że ta bitwa ma, ma potencjał, ma w sobie potencjał, e, więc fajnie byłoby go też wykorzystać. Okej, i bardzo dobry start, osiemnaście ziko. Jest gitek, jest gitkiem ten start. Dobra, żeby teraz tylko nie zwalić po drodze i żeby nie dopuścić, żeby Isamu wygrał, to wiadomo, to klasyk, e, czyli nasz cel, nie dać Isamu wygrać. I póki co się wszystko sprawdzamy, dychę przewagi nad drugim graczem. E, utrzymajmy to, nie, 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 dobra. U nas też, u nas też drogo dropło, więc dobra, byle, byle nie jemu. Dobra, tutaj dropło troszkę, okej, ale dalej mamy przewagę. Dalej utrzymamy przewagę, osiem złotych, nieduża, ale mamy to chyba. Powiem wam, że ma... Dobra, mamy to i bardzo dobry start. sto siedemdziesiąt złotych z czterdziestu złotych. Dobra, tam mam tu dźwięk w sumie z bitwy. sto siedemdziesiąt złotych, tak naprawdę to już możemy walczyć o kosę. Więc robimy jakąś drogą bitwę. Teraz to jest sto siedemdziesiąt ziko. Dajmy sobie te skrzynki, bo one są klasykiem. I dajmy sobie może co? sto siedemdziesiąt, jeszcze pięć dyszek, no tutaj nam braknie. Znaczy braknie, jeszcze pięć dyszek dołóżmy. Co? I na trzy osoby? Coś takiego? Cztery skrzynki? Ty, no mocne. Trzy osoby, żeby nie zmniejszyć ryzyko, bo i tak już jest duża bitwa. I jak nam teraz siądzie kosa, no to powiem wam, że naprawdę szybko pójdzie. Dobra, dajmy sobie tego Isamu, Michaela i spróbujmy czymś takim. Może takie coś nam siądzie. Fajnie było, żebyśmy mieli jakby fajnie siadło kosa tak naprawdę. Pierwsza skrzynka i dla nas jak najbardziej, ponad dwie dychy przewagi, to mi się podoba. Druga skrzynka, nie mam pojęcia, ale też nie najgorzej. Dobra, i teraz te droższe. Tutaj fajnie jakby nam oczywiście posiadało. Tak, Hyper Bestia, brzydki stan, ale jest, jest prowadzenie. Ponad czterdzieści parę złotych. Teraz tylko tego nie zjebać jakoś. O Jezu. Mamy to, ledwo, bo mamy. Ty.
Proszę Państwa, pierwsze podejście i mamy kosę. czterysta złotych za to już jest kosa. Więc moglibyśmy to zakończyć, ale, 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 ale spróbujmy zrobić jeszcze raz kosę. Jezu, jakbym zrobił dwa razy kosę na jednym odcinku, to bym przecież y, oszalał, tak szczerze mówiąc. No bo dajmy sobie gigabułę i do tego dorzućmy sobie coś za piątkę z kawałkiem. Chocolate case. Dobra, zróbmy coś takiego. Tu jest cztery, pięć, sześć skrzyneczek. Dobra, cztery osoby, cztery dyszki. Ty, czemu nie? Czemu nie? Eee, I pamiętajcie, że co odcinek z C S G O Skins do wygrania są dla Was skiny, więc zapraszam, bo może komuś się uda wygrać. A jak, jeżeli wbijacie z moim kodem, się tylko odwdzięczacie, to ja mogę Wam wtedy rozdawać coraz lepsze tutaj oczywiście nagrody. Dobra, bot Michael tutaj widzę, że wychodzi na prowadzenie, ale my już kosę mamy, tak? Cztery dychy, kosa jest tak naprawdę, więc czy my tego tutaj czegoś więcej wymagamy? No nie, tak szczerze mówiąc, no nie, ale jakby tutaj nas stronka zaskoczyła i byśmy dzisiaj dwie kosy zrobili, no byłby to legendarny odcinek, że tak powiem, bo jeszcze takiego czegoś nam się chyba zrobić nie udało. E, może, może się mylę, może nie pamiętam, ale wydaje mi się, że nie doszło do takiej sytuacji. Dobra, no w tej bitwie raczej chyba też już nie dojdzie do takiej sytuacji. No nie, raczej tutaj e, nie będziemy mieli. Dobra, zróbmy szybko jeszcze, zróbmy coś takiego jeszcze raz. Co nam szkodzi? Jeszcze jedna próba. Jak nie, to nie, e, to kończymy. A jeżeli się uda, no to <laughs> proszę Państwa, to lecimy z tym dalej. Trzeba dać Isamu, bez Isamu to nie gierka. Więc no. Pierwsza skrzyneczka, e, tutaj te eventowe, bo również macie eventy na stronce. I jak są eventy, to wiadomo, e, bardziej się tutaj opłaca jeszcze wbijać, ty, znaczy tym bardziej wtedy się opłaca wbijać, bo po prostu zawsze są jeszcze dodatkowo punkty bonusowe i no i zawsze to jest coś, no nie? Zawsze coś. Dobra. O, Petka Asimov. Dobra, ale ten, ten bizon, no troszkę też kosztuje. Jak na takiego bizona troszkę kosztuje. O, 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 uwaga. Ostatnia skrzynka, no może coś zmienić, może coś tu się jeszcze zmienić, coś się wydarzyć jeszcze może. No nie, raczej się już nie wydarzy z tym kałachem. No cóż widzowie, to było tyle w tym odcinku, ale dobry bardzo odcinek, więc co, zapraszam do subskrybowania, lajkowania i trzymajcie się do następnych odcinków. Cześć, cześć!